Cześć, z tej strony Qbix i witam was w kolejnym odcinku z Retail Tycoona. I ogólnie zaczynamy. Jak coś to informuję, że będę podczas odcinka e, co jakiś czas pił wodę, e, ponieważ dzisiaj dlatego dopiero odcinek będzie teraz, e, ponieważ bardzo mnie bolało gardło i nie mogłem nagrywać. Ale dobra, już pomijając ten temat, najważniejsze jest to, że trzeba dobudować jedną szafkę. Ale pewnie się zapytacie, ale Qbix po co? O, na przykład tak, o. I dobra, powiem tyle. Ponieważ w tych na przykład chlebach i donatach, no to są jeszcze takie o i no to jest po prostu dobry pomysł. No i ogólnie dokupiliśmy jedną półkę i już mamy troszeczkę potraw. Ale ogólnie najważniejszą rzeczą jest to, że trzeba troszeczkę y, tych o y, dokupić. Jak coś pewnie możecie myśleć, skąd ja mam tyle kaski, bo w poprzednim odcinku miałem troszkę więcej. Znaczy mniej, no bo troszeczkę poawczyłem sobie, aby no, odcinek nie był taki dosyć nudny i można było trochę też autem pojeździć na przykład i ogólnie pobudować też. No i dobra, myślę, że tego trzeba kupić z pięćdziesiąt i od razu, to jest trik, żeby od razu tutaj się postawić swój sklep, ponieważ patrzcie, tutaj jestem już, spawnujemy furkę, wsiadamy. No i dobra, tutaj jest mój, moje miejsce w sumie. No i dobra. No i to jest ogólnie zawsze pamiętajcie, aby wybierać najlepiej obok tego loading docka. Jak wybierzecie też to, to też nie jest źle. Ogólnie nigdy nie wybierajcie tam na górze, bo to jest najgorsza miejscówka, o tak powiem. Okej. Okay. W takim razie do, tutaj już mamy te rzeczy dokupione, więc dokładamy to, to, e, trochę chipsów i czekolady. Myślę, że też będzie można ewentualnie później oczywiście zainwestować w choćby, nie wiem, takie zabawki, bo wyglądają na papierze bardzo świetnie. Ojej, popsuło się. Muszę tylko naprawić. Dobra. Dobra, udało się dosyć szybko naprawić. Więc no, dobrze. No i dobra, na pewno będziemy musieli kupować te zabawki. No ale troszeczkę mało kaski, więc teraz połapczę chwilę i widzimy się za chwileczkę.
No i dobra, e, ogólnie to już troszeczkę sobie poawczyłem, tak myślę z cztery minutki, coś takiego. I się udało zyskać całkiem dużo hajsu. No i powiem tyle. Może i tutaj są już uzupełnione produkty, a ponieważ przed chwilą uzupełniłem. Ale ogólnie dobrą decyzją było wprowadzenie tych y, ciastek jabłkowych i y, dyniowych, y, ponieważ one się dosłownie mega szybko rozchodzą. No i dobra, mamy taką fajną kaskę i ogólnie najważniejsza rzecz jest taka, że mamy mało klientów, więc i tadam! Y, powiększamy troszeczkę, co prawda nie za dużo, ale to jest dwa razy więcej klientów, a tak to zazwyczaj do mnie tylko wchodził jeden, na przykład z tamtego auta tylko jeden, a patrzcie, od razu więcej klientów, czyli więcej pieniędzy. No i powiem tyle. Też potrzeba kupić może jakiegoś pracownika i myślę, aby może kupić Restorkera i go kupujemy, ponieważ on będzie uzupełnić za mnie półki, czyli ogólnie, no nawet jak się zapomnę chwileczkę, no to on uzupełni wszystko, wystarczy, że będą produkty. A jeżeli chodzi o produkty, no to to się kończy. Muszę się napić wody. Dziękuję za wyrozumiałość. E, Okej. Dobra. I ogólnie myślę, że to by było w sumie na tyle. Udało się nam zatrudnić pracownika. No oraz oczywiście e, no ulepszyć parking. I to o dużo. A jak coś wiem, że ten odcinek taki dosyć szybki, ale no nadal mnie trochę boli to gardło i nie chcę się zamęczać. Ale sobie myślę, że jak jestem już tutaj, to można dokupić trochę produktów. Niech się odcinek troszkę przedłuży. Dobra, ja poczekam, aż się niech kaski troszkę nabije. trzysta dwadzieścia mililitrów. No to jak coś, to teraz dowiozę już te trzysta, a te dwadzieścia dowiozę poza kamerami, no bo bez sensu, aby marnować tak dużo czasu waszego na, nie wiem, dowożenie pięciu ciastek, co nie, to bez sensu. Dobra, już dowiozłem. Halo? Ja nie kliknąłem. <laughs> Dobra, nie, to było zbyt dobre. No i dobra, już dojeżdżamy. Unload truck. No i już dowiozłem te dwadzieścia. No i dobra, na razie w tym odcinku takie podsumowanie. Większy parking, nowa półka, nowy pracownik, no i ogólnie więcej pieniędzy. Papa!